Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ola, dzień dobry. Marta, Sebastian, Małgosia, Iwonka, Magda, Sonia, wszystkich Roman, Ola, Joasia, Marta. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie z Halifax, wszystkich z Llandudno, bo widzę, że jest z Białegostoku. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień, wiatr wieje, zmiany przynosi, dużo się dzieje. Ja dzisiaj czuję się, powiem Wam tak sobie, słabawo, <laughs> ale jestem z Wami, wstałam, jestem z Wami i już szykuję się do weekendu, który niebawem przed nami i tak Bóg mnie wcześniej obudził, bo te myśli snują się we mnie. I myślę, że On snuje te myśli. I o tym chcę dzisiaj do Was z rana powiedzieć, że my szukamy sposobu na to, żeby być kimś innym od rana. A ja teraz patrzę w niebo i myślę sobie, że moje patrzenie w niebo jest takie moje, moje przeżywanie Boga jest takie moje. I dzisiaj widzę skrawki niebieskiego, błękitnego, takiego naprawdę cudownego odcienia nieba. Widzę też białe chmury, widzę szarości, żółcienie i to wszystko jakby gra w moim sercu, przemawia do mojego serca. I to jest mój odbiór Boga, to jest moje przeżywanie Boga, to jest to, w jaki sposób ja Boga postrzegam w moim życiu, jakim chcę Go znać, jakim Go znam. Wiem, że to wpatrywanie się w niebo jest jakby, ja bym powiedziała, nasze, Jego i moje, że to jest coś absolutnie, co jest moją naturą, moją potrzebą, moim sposobem przeżywania. I dzisiaj Chcę o tym właśnie mówić, że w momencie, kiedy my odkryjemy, kim jesteśmy w Bogu, odkryjemy to, jakimi Bóg nas widzi, nie będziemy chcieli być kimkolwiek innym, nie? Nie będziemy chcieli się naprawiać, nie będziemy chcieli się zmieniać, nie będziemy chcieli upodabniać się i w nosie będziemy mieli to, że komuś może się nie podoba, że łączenie serca z sercem, że modlitwa to może być wpatrywanie się w błękit lub w szarość nieba w oknie, że modlitwą może być właśnie westchnienie do okna, że modlitwą jest zachwycanie się tym, co Bóg rzeczywiście czyni w moim życiu i wokół mnie. I myślę sobie o tym, że trudno, żeby ludzie, którzy nie są zadowoleni z tego, jakimi Bóg ich uczynił, ciągle biją się z tym, żeby swoją atmosferę życia zmienić przez to, że nie wiem, zwiążą się z kimś albo nie zwiążą, kupią auto albo nie kupią, zmienią miejsce zamieszkania albo nie zmienią, będą przyjaźnić się z tymi ludźmi albo z innymi, tak? Że dopóki w nas zgody nie będzie na to, że ja sama jestem wystarczająca i że moje spotkanie z Bogiem od rana może być takim, jakim ja chcę, i to nic, że tak powiem, nikomu do tego, to dopóki takie rzeczy się nie staną w nas, to my ciągle biegamy, szukamy, chcemy udziwnić, zrobić coś z tą relacją z Panem Bogiem takiego, co jest po prostu dla nas nienaturalnym, tak? To, co przeszkadza nam na pewno, to te wszystkie nasze, ja bym powiedziała, dysfunkcje, które rzeczywiście one gdzieś tam wychodzą na plan pierwszy, przez pryzmat których my widzimy cały świat, widzimy nawet niebo, widzimy to, patrzymy na drugą osobę i myślisz sobie, a na pewno to pomyślała, nie? Słuchajcie, to są nasze dysfunkcje, które powodują, że my nie jesteśmy w stanie być sobą. Dopóki nie jesteśmy sobą, nie niesiemy tego zapachu Boga do świata. Dopóki nie przeżywamy świata i wszystkiego, co jest wokół nas w taki swoisty, swój, ja na przykład ewowy sposób, no to nie niesiemy tego zapachu do świata. Nie niesiemy tej myśli do świata, która mówi o tym, że Bóg kocha, że jest dobry. Bo jak może mówić ktoś, że Bóg jest dobry, kto nie jest zadowolony z siebie, kto warunkuje swoją wartość tym, czy z kimś jest, czy nie jest, kto warunkuje swoją wartość tym, że coś ma lub nie ma, że robi lub nie robi, tak? No to jest ciężko, bardzo jest ciężko Być tym, który niesie Ewangelię, być tym listem do świata, którym każdy z nas ma być, listem od Boga do świata, w którym my chcemy stawać się zdrowymi. Więc od rana chcę was zachęcać do tego, żebyście myśleli o tym, że chcecie spędzać czas z Bogiem, bo im dłużej spędzamy czas z Bogiem, wpatrujemy się w niebo, poświęcimy Mu myśli, skupimy się na tych myślach, które snują się do Niego, im więcej tych myśli jest, ja nie wiem, tym bardziej poszerza się ta przestrzeń takiej obecności Jego w naszym życiu i tym bardziej poszerza się ta przestrzeń takiego działania Boga wokół nas, takiej skuteczności akceptacji siebie, ale też skuteczności bycia tym, który roznosi tę woń Boga. Że to, że się budzisz rano i snujesz myśli do Niego. Ja dzisiaj muszę wam powiedzieć, że budziłam się bardzo wcześnie, będąc wieczorem nastrojoną pewną szczególną melodią, może kiedyś się z wami podzielę tą melodią. Obudziłam się wcześniej i pomyślałam o tym, że życie jest tak piękne, że pewne takie pojedyncze rzeczy po prostu sprawiają, że to życie nabiera smaku, że te malutkie szczypty soli, które pojawiają się, które może nawet są nie zawsze przyjemne, ale one powodują, że cieszysz się wszystkim, co jest. I ta radość, która się pojawia, rodzi Boże myśli we mnie. I chcę do was mówić o tym, żebyście dzisiaj od rana szukali Jego myśli, żebyście szukali jakiegoś takiego momentu piękna, nie? Pośród tych wszystkich chmur, szaro, żółto, takich białych, żebyście znaleźli te skrawki nieba dla siebie, żebyście zobaczyli, że piękno jest wokół nas, że Bóg jest wokół nas, że On mówi cały czas, że On chce ugładzić te nasze serca, oswoić te nasze serca, byśmy byli zadowoleni z siebie, byśmy nie biegali i nie myśleli na przykład, że muszę być w jakimś związku, bo jak nie jestem, nikogo takiego nie ma, no to nie wiem, to już jestem taka półwartościowa. Albo że jeżeli pewnych rzeczy nie osiągnę, nie zarabiam pewnego pułapu pieniędzy, to już jestem taka półwartościowa Ewa. Nie jestem. Nie? Że jeżeli ktoś mnie źle oceni, nie wiem, skrytykuje albo nawet upomni, tak? I powie, słuchaj, robisz to źle, nie? To już jestem taka półwartościowa. Nie jestem. Jestem Jego, jestem taka, umiem tyle, chcę się uczyć więcej, chcę być w rozwoju, mam jeszcze ileś lat, ile Bóg zaplanował dla mojego życia i to raczej mnie nie powstrzyma, więc chcę robić te rzeczy, które Bóg codziennie kładzie przede mną. Dzisiaj mam jakieś tam swoje zadania i wiem, że muszę je wykonać, tak? I powiem wam, że nie czuję się tak fizycznie może dobrze, nie? Ale wiem, że skoro te zadania są dzisiaj przede mną, to pomału, pomału i zrobię je Myślę, że uda mi się po prostu je zrobić. Ale to, co daje mi siłę, to jest to, że są takie punkty w moim życiu, które są po prostu piękne. Są siłą rzeczy. To jest melodia, to jest skrawek nieba, to jest to, że ja mogę różne rzeczy przeżywać. Zobaczcie, że większość z nas nie widzi tego, nie potrafi szczegółowo żyć, nie potrafi zachwycać się małymi rzeczami, ale nie tak głośno, wiecie, że niektórzy chodzą, przeżywają, muszą, wiecie, wszystkim naokoło pokazywać, jak to oni przeżywają, ale żeby rzeczywiście stać się osobą, która w swoisty sposób przeżywa, żeby szukać tego, jaką jestem osobą. Popatrzę, co piszecie. Tak, chcę być sobą i przeżywać Boga i Jego miłość tak, jak chcę i umiem. Jak mnie ktoś na jakiś związek namówi, to się zdziwię. To nie dla mnie. <laughs> I to też jest, słuchaj, Magda, ograniczenie, tak? Bo my mamy być otwarci. To nie chodzi, że my się... Ludzie nas zawsze zawiodą, problemy w związkach zawsze są, ale to nie chodzi o to, żeby powiedzieć, nigdy nie będę w związku, albo że nie dam rady bez tego, by być sama, żeby nie dam rady też tak żyć, nie? Dasz radę. Dasz radę żyć, dasz radę być w związku, nie być w związku. Po prostu przyjęcie tego, co jest, co przychodzi, to jest taką akcją chodzenia po wodzie z Jezusem. Kiedy chodzisz po wodzie z Jezusem, kiedy idziesz i nie wiesz, czy za chwilę nie zatoniesz, ale idziesz, bo wiesz, że On cię do siebie po tej wodzie zawołał. Więc idziesz, więc przeżywasz. Gdyby nie było tej odwagi chodzenia po wodzie, wyjścia w takie rejony, które wydają się być niemożliwymi, to tak wiele piękna minęłoby nas w życiu. Słuchajcie, ta zachowawczość nasza, ten lęk, to, że my się boimy wyjść w pewne rejony, Boże, a czy mi wyjdzie, a czy umiem, a czy dam radę, tak? Ta niechęć do tego, żeby rozwijać się w miejscu, w którym jesteś. Dobra, jestem w tym miejscu, więc rozwijam się tutaj, uczę się tutaj, robię najwięcej jak umiem tutaj, tak? Nie mam na to planu, jak to będzie wszystko się układać, ale rozwijam się, robię najlepiej i okazuje się, że kiedy mamy takie podejście, że robimy najpiękniej, najlepiej, najwspanialej w miejscu, w którym jesteśmy, to to nas rozwija. Powoduje, że my jesteśmy coraz bardziej sobą, ponieważ nasza wartość się buduje, bo okazuje się, że możesz się czegoś nauczyć, że ci pewne rzeczy wychodzą, tak? Że nie ma rzeczy, których nie możesz zrobić, nie? I to zmienia absolutnie atmosferę w tobie.
Więc jak odkryjesz to, kim jesteś, jak odkryjesz to, jakim cię Bóg uczynił, a uczynił cię osobą, która może rozwijać się w każdym miejscu, w którym jest. To nie ma tak, że musisz zmienić miejsce, że musisz zmienić osobę, że musisz zmienić swój status finansowy, społeczny, taki, siaki, owaki. Nie musisz. Możesz być sobą, żyć w miejscu, w którym jesteś, być sobą w miejscu, w którym jesteś. I co się okazuje, że to odkrywa prawdę od nas. Ja myślałam sobie o tym, Boże, jak my tutaj na tej emigracji będziemy żyli, ale postanowiłam uwierzyć Bogu, że On ma jakąś odpowiedź dla nas na to miejsce, dla mnie na to miejsce. To było ważne. Siadywałam na Albert Promenade na ławce i myślałam sobie o tym, to jest moje miejsce. Moje miejsce, tak? Nie wiem, co dla mnie szykujesz. 18 lat temu siedziałam na tej ławce i myślałam, nie wiem, co dla mnie tu masz, tak? Ale będę żyła najlepiej, jak będę potrafiła. Będę chciała być osobą, która niesie życie. Jeżeli podejmiesz miejsce w tym, będąc tam, gdzie jesteś, że chcesz nieść życie, nie ma możliwości, żeby życie nie popłynęło. Akceptowanie miejsca, stanu, nie? Słuchajcie, to, co nam przeszkadza, to jest ciągłe upatrywanie tych związków, ciągłe upatrywanie pieniędzy, ciągłe upatrywanie sukcesu i ciągłe upatrywanie akceptacji. To powoduje, że my jesteśmy zaślepieni na to, co mamy. A tak kiedyś mnie to poruszyło bardzo. Bardzo mnie poruszyło, jak jedna osoba powiedziała, że skoro masz tyle, ile masz i za to nie dziękujesz, jaki Bóg ma powód, żeby dać ci więcej? Więc tę lekcję, będąc młodą dziewczyną, bardzo mocno przyjęłam do swojego życia i zaczęłam dziękować za to, co mam, mając marzenia i pragnienia w sercu, rozmawiając o tym wszystkim z Bogiem, ale dziękowałam za to, co mam i to absolutnie zmieniało perspektywę i atmosferę mojego życia. Więc dzisiaj spróbuj skupić się na tym, co masz. Robić najlepiej rzeczy, które masz wokół siebie. Dziękować Bogu za to, gdzie jesteś, jak twoje życie wygląda. Nie upatrywać, nie żyć, a przede wszystkim nie traktować źle innych. To jest takie smutne, słuchajcie, że my deklarując, że żyjemy z Bogiem, traktujemy innych ludzi po prostu źle. Jesteśmy dla nich okrutni, więc traktujmy siebie dobrze i bądźmy światłem w tym świecie, w którym ludzie biegają za związkami, za seksem, za pieniędzmi, za za tym, żeby być uznanym, tak? My bądźmy sobą, żyjmy w miejscu, gdzie jesteśmy, róbmy to, co uważamy, że jest istotne na dzisiaj, a co jest istotne na dzisiaj, to, co cię czeka i próbujmy to życie przeżyć tak po prostu, zwyczajnie, od rana do wieczora. Życzę Wam dobrego dnia i zapraszam Was na weekend. Na weekend, na którym będziemy uczyć się być nieużytecznym narzędziem. Będziemy uczyć się i będziemy mówić o tym, jak to się stać. I puszczę Wam taką zajawkę, taką króciutką i taką zachęcającą, że drogą do tego, by stać się nieużytecznym narzędziem w ręku Boga, by być zapachem Boga, by być jak naostrzona siekiera, by być osobą, która niesie życie, to trzeba mieć marzenia i trzeba tymi marzeniami żyć. I to jest taki klucz do tego, żeby rzeczywiście otworzyć się na to, co Bóg ma w naszym życiu. Więc o tym będzie cały weekend, będziemy o tym rozmawiać. Chcę Was zapraszać. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze uczestniczyć w tym weekendzie, czy online, czy na żywo tutaj z nami w Halifax, to serdecznie zapraszam do zapisywania się do Eweliny Korol. Ci wszyscy, którzy w Anglii, a ci wszyscy spoza Anglii, zapraszam do zapisywania się do Katarzyny Zubryckiej w Polsce. I co? Czekamy na ten weekend. Bóg snuje każdego ranka, budzi mnie i snuje te myśli. I wierzę, że chce do nas o tym mówić, że chce nas zachęcać do tego, żebyśmy wychodzili i zaczynali coraz bardziej i mocniej rozpościerać nasze skrzydła do tego, żeby żyć i żeby to życie przeżywać w piękny sposób i żeby przestrzeń wokół nas się zmieniała i ludzie, którzy są wokół nas, rośli, kobiety były bardziej kobiece, mężczyźni stawali się prawdziwymi mężczyznami, żeby rośli, żeby Bóg rozbudowywał to wszystko i żebyśmy nie żyli takimi małostkami, które naprawdę nic dobrego do życia nie przynoszą. Więc zapraszam Was na ten weekend. Miejcie odwagę tam być i miejcie odwagę słuchać tych treści, bo jak już usłyszysz, to już wiesz i nie potrafisz żyć inaczej. Więc dobrego dnia Wam życzę. Trzymajcie się. Pa, pa. Pa, kochani.